Kochani, z tej strony Krystian Burdzy i moja wspaniała żona.
Izabela Burdzy
Witamy Was i chcielibyśmy Wam tu przekazać takie fajne wieści, ponieważ właśnie wracamy, właśnie wychodzimy, tu jest stadion Inea w Poznaniu, tak?
w Poznaniu. W Poznaniu.
Byliśmy właśnie na Życie bez ograniczeń z Nickiem Vujicicem, Les Brown i wiele, wiele świetnych prelegentów. Chcielibyśmy Wam pokazać jednak, że rzeczywiście można żyć bez ograniczeń, tak? My, my, my pokazujemy to, chyba widzicie nas na Facebooku i my pokazujemy, jak można żyć bez ograniczeń, jak można spełniać własne marzenia, prawda?
Oczywiście. I zachęcamy Was również do tego, nawet jeżeli nie byliście tutaj dzisiaj z nami, to my tą pozytywną energią, tą wiarą w to, że tak naprawdę możemy wszystko w życiu osiągnąć i nie ograniczajmy się w niczym. Chcielibyśmy Wam tutaj po prostu przekazać w tym krótkim wideo to, żebyście się nie poddawali, żebyście żyli na maksa, naprawdę na maksa, żeby nie było nic, co, co tak naprawdę stanie na Waszej drodze.
Życzymy Wam dużo miłości, oczywiście wolności też, to co my propagujemy, tak, to co wspieramy wszystkich, aby uzyskali wolność, zwłaszcza finansową, bo finansowa wolność daje Wam wolność normalnie fizyczną, tak, żebyście nie musieli pracować, ale dużo miłości dawajcie, tak, wszystkim. Pamiętaj, pierw daj, a później weź, tak, więc to jest wspaniałe, że możemy my dawać Wam inspirację, żebyście Wy mogli zmieniać swoje życie, a też później innych życie, prawda? Niesamowite, co się tutaj dzisiaj działo, pełno energii. Chcieliby wam, chcielibyśmy Wam właśnie przekazać tą energię dla Was, żebyście Wy mieli też wspaniałe życie, tak, i masę energii, prawda?
Dokładnie i pamiętajcie, że nawet jeżeli się nie znamy osobiście, ale obserwujecie nas, lubicie, lubicie naszą energię, pozytywny przekaz, pamiętajcie, że my wierzymy w Was, wierzymy, że wszystko, o czym tak naprawdę marzycie i chcecie, że to osiągniecie.
Dokładnie.
Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, może nie wierzycie aż tak bardzo, skontaktujcie się z nami, a my Was troszeczkę zainspirujemy, także...
A my Wam pomożemy. <laughs> Zainspirujemy, tak, żebyście Wy mogli też działać i Wy mogli się spełniać.
Także my jesteśmy też tu po to, dla Was, kochani, dla Was.
Dokładnie. Kochamy Was, trzymajcie się ciepło oczywiście i poręczy.
I poręczy, buziaczki, trzymajcie się, pa!
Hej.